Moi drodzy, witam serdecznie w pierwszym odcinku Karpackie Tapas. Ja mam na imię Lonc Krzysztof. Nowe stanowisko moje to Karpacki Zbój. I przed nami cztery odcinki techniczne, które chcielibyśmy, żebyście jeszcze lepiej nas poznali. W pierwszej jego części porozmawiamy sobie o tym, jak zamawiać, ponieważ jakby taką ważnym elementem była ta świeżość, e, którą pamiętamy z dzieciństwa. E, te obrazy, jak mama robiła pierogi, wyciągała prosto je z wody, albo nasza babcia, czy robiła proziaka, czy robiła właśnie szarlotkę, tą taką jeszcze ciepłą, tą z pieca. Ja, a my jak małe dzieciaki czekaliśmy właśnie na ten mały kawałeczek tego ciepłego ciasta. Dlatego jakby też tą podstawą tego projektu też jest ta świeżość. Dlatego razem z, wspólnie z lokalnymi producentami na początku oczywiście naszej drogi podjęliśmy taką decyzję, że zamawiacie będziecie przez stronę internetową w w w kropka karpackie tapas kropka p l. Tam zawsze będzie wyznaczona data, do której zbieramy, ale na chwilę obecną zawsze to będzie poniedziałek do godziny dwunastej w nocy. Wasze zakupy, wasze wyroby będziemy zawsze układać w takie skrzynie tekturowe. O tym opowiem oczywiście w drugim odcinku, ale to jest naprawdę bardzo fajne. No i piątek to jest właśnie ten dzień, gdzie będziemy dostarczać Wam Wasze zakupy. Uważamy, że piątek jest jakby najlepszym tym dniem tygodnia, no bo Wasze dzieci rzucą tornistry, my rzucimy laptopa, torbę i przez te dwa i pół dnia naprawdę możemy sporo zrobić dla siebie, dla rodziny, zjeść coś dobrego właśnie pod kątem lokalnych smaków, które pamiętamy z dzieciństwa. Możemy gdzieś pojechać właśnie w taką karpacką przygodę. Dlatego, moi drodzy, no, bardzo serdecznie zapraszam na zakupy. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest jeszcze to, że również to chciałem jeszcze raz podkreślić, to jest tylko początek, ale osoby, które mieszkają w Rzeszowie, mogą zamawiać naprawdę wszystko. Natomiast poza Rzeszowa to są tylko i wyłącznie te produkty, które mają w swoim oznaczeniu wysyłka polska. E, obiecuję, to jest naprawdę początek. Do jesieni uzyskamy już sto procent asortymentu i z-, zmienimy też również dos-, dostępność, em, lokalnego produktu zarówno dla osób mieszkających w Rzeszowie, jak i, e, spoza Rzeszowa. Dlatego jeszcze raz serdecznie zapraszam. Bardzo dziękuję za uwagę i, no i życzę Wam wszystkim dobrego dnia.